Witam Was serdecznie i zapraszam do kącika Hani. Ja jestem Hania. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cóż za piękny poranek. Ja tu jestem.
Czeka, czeka, a ja czekam na srokę.
Że co?
Tam sroka siedzi, ogonem rusza i myślałem, że się odezwie.
Gdzie?
Na, na drzewie udzień.
O, ja tutaj jestem, mogę się odezwać.
Możesz się odezwać, zaraz tylko muszę się od... O, przyszła druga sroka. Bez ogona tym razem.
Piękny poranek. Ach, jaki księżyc, zobacz.
Gdzie?
Tutaj, chodź, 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 chodź.
No idę, idę. Idę, idę.
Tu u góry, spójrz. Piękny poranek.
Księżyc.
Ptaki obudziły nas dzisiaj swoim śpiewem. Tak cudownie śpiewały dzisiaj rano. Chciałam wam pokazać. Wczoraj poszliśmy do, do biblioteki, do sklepu właściwie. Stań tak ładnie, żeby ładnie na kwiatkach było.
Jak mam stać na tym? No i?
Bądź dobrym kamerzystą.
Ja jestem, kameruję, dobrze.
I kupiłam szklanki polskie z Krosna. Chciałam wam pokazać, że one są tutaj bardzo popularne w Australii, nasze polskie szklanki. One oryginalnie kosztowały trzydzieści dolarów. Możesz zbliżyć albo ja ci podniosę.
No ja próbuję zbliżyć, ale kurczę nie wychodzi mi, wiesz, trochę.
No to ja ci podniosę.
A, no to się ten, to chyba widać teraz.
Tak, trzydzieści dolarów były przecenione na dwadzieścia dolarów i sześć takich szklaneczek.
Jo, coś widać.
Bardzo piękne nasze polskie szklanki z Krosna. Sobie kupiłam.
O, jakie piękne.
Śliczne. Kupiłam sobie dwanaście i chciałam wam powiedzieć, że nasze polskie szkło jest bardzo popularne w Australii i to nie w tanich sklepach, tylko w sklepach drogich raczej, takich bardziej, jakby to nazwać, butikowych, czy w takich jak bardziej klasowych.
Bardziej klasowych, tak?
Także dwie paczki takich przepięknych szklanek z naszych, naszych polskich szklanek z Krosna kupiłam. I właściwie odkąd jesteśmy, to nasze polskie szkło jest tutaj bardzo popularne w Australii. A Janusz ostatnio kupił polską łopatę. Mam tutaj, zobacz, jest polska łopata. I to jest nasza najlepsza łopata.
<laughs> Najlepsza łopata. <laughs> Wow, jaka łopata.
Świetnie.
Ale ona się, to nie jest, znaczy ona jest robiona w Polsce, to nie jest polska firma, to jakiś Fritzkas jest.
Wszystko jedno, ale jest w Polsce robiona i jest po prostu super.
Czy...
Słuchajcie, tak samo jak nasze polskie szklanki są super. A myśmy wczoraj zabrali się do kopania ogródka po lecie wyrzucania. <laughs>
Znaczy ty się zabrałaś, a ja robię.
No tak. Tak. I jeszcze chciałam wam powiedzieć, bo widziałam, że dużo jest rozmowy na temat abonamentów telewizji. Tak sobie pomyślałam, nie wiem, czy wam kiedyś wspominałam o tym, że w Australii nasza telewizja,
Wyjdź ze słonka, masz pół głowy w słońcu, a pół nie, także to ta...
no to ja tu ładnie koło bugambili będę sobie chodzić, tak?
To ty sobie stój tutaj, o.
Że nasza, że nasza telewizja australijska jest darmowa, tak samo radio, my nie płacimy żadnych abonamentów. Mamy dwa kanały rządowe, to jest A B C i to jest lokalna z każdego stanu, jak również na cały kraj i S B S.
No ale samego A B C masz cztery kanały.
Tak, i to jest i dla dzieci program, to są rządowe.
I S B S to też jest rządowy kanał, który pokazuje programy z całego świata i filmy z całego świata. Są tam przecudowne, publicystyczne programy. To jest świetny kanał, są świetne dzienniki i oprócz tego jest całe mnóstwo różnych tam komercjalnych kanałów, ale ogólnie telewizja i radio nie ma abonamentów, jest darmowe. Tak, nic nie płacimy za to.
Płacisz, jak kupujesz mleko, nie?
Tak. <laughs> Tak samo jak w bibliotekach. Internet jest darmowy, e, wszystkie książki można wypożyczać, filmy na D V D, e, muzykę na C D, gazety, właściwie wszystko w bibliotece i to też jest...
Teraz możesz książki bez chodzenia do biblioteki pożyczać, nie?
Teraz można już elektronicznie sobie na telefon, e, ładować książki do słuchania czy do czytania na Kindle, także my nie płacimy abonamentów.
Czy na komputer.
Chodź mnie nagrasz, jak ogród czyścimy.
No nie, ja nie lubię nagrywać ogrodu. Znaczy ja nie lubię robić w ogrodzie. I just don't lub, nie, nie lubię.
Okej. Nie lubisz. A jeszcze wam pokażę ciekawą roślinkę. Nie wiem, jak ona się nazywa, ta roślinka, a ja ją od mamy z ogródka wykopaliśmy chyba pół roku temu i wsadziliśmy i ona całkiem tutaj <laughs> jest zadowolona. Taką, taki ma bardzo olbrzymi korzeń. Prawdopodobnie jest przystosowana w ten sposób do suchego klimatu.
A tu nam grzyby rosną.
A tutaj nam rosną grzyby. Tak, jesień się zbliża i to są sowy. Już zaczynają rosnąć pieczarki i sowy na trawnikach. Roślinkę mam też nagrać.
Ta, roś, ta, ta roślinka to jest bardzo też unikalna, bo ona ma korzeń nie w ziemi.
Okej. <laughs> A tutaj zobaczcie, ile myśmy wyrwali naszych kwiatów po lecie. To takie są podobne do jak gerbery, coś takiego, takie stokrotki. Tego tyle narosło. Już mamy cały kosz. Wszystko to wydarliśmy. No i teraz przyjdzie jesień, niedługo będą deszcze i zacznie ładnie kwitnąć.
Tylko to zostaje.
Tylko to zostaje, tak. Już wyrzucimy.
Tą, tą dechę, ja te kamienie położę.
Dobra, a teraz jeszcze choć pokażemy, jak koperek wczoraj posadziliśmy. A to z nami też już dwanaście lat rośnie, ten cyprys.
Tamten chyba był, a obydwa.
Ten obydwa. No chodź pokażesz. Teraz, no chodź pokażesz koperek, jak posadziliśmy dzisiaj rano i sałatkę.
Co wam ci pokazać? No bo oni na pewno nie wiedzą, jak koperek wygląda.
A i chili. No, nabrudziłeś bardzo.
To sobie sama rób. To jest koperek, o.
Tak. Już koperek rośnie i sałata, widzicie, jak nabrudził. A tutaj bazyl rośnie. I chili mamy.
Ja nie lubię robić w ogródku.
I mamy chili. Rosną chili, o proszę bardzo. Jeszcze tylko nie są czerwone.
Te są lepsze.
Te są dobre, są bardzo ostre.
Te są hot. Mm.
A tam jest pietruszka.
Tu jest gdzieś, gdzieś był wczoraj. Tu są, o.
O, O, okej. Pietruszka i orek. My mamy w doniczkach, dlatego że my mamy wodę głębinową do podlewania. Ona jest słonawa i rośliny na niej dobrze nie, nie rosną niestety, więc musi być w doniczkach, żeby podlewać wodą, a ona jest bardzo droga, woda wodociągowa, więc ciężko byłoby mieć w gruncie.
Kranową podlewamy.
Wczoraj wieczorem przyleciały znowu do nas czarne papugi i siedziały przez parę godzin, chyba sobie na odpoczynek tutaj przyleciały. I ja je obserwowałam, jakie one mają swoje życie socjalne. Ono jest bardzo ciekawe, <laughs> można, słuchajcie, godzinami siedzieć i przyglądać się, co one tam robią. One z sobą rozmawiają, tam są kłótnie, walki, wszystkiego rodzaju uczucia chyba, które po, <laughs> pomiędzy ludźmi są, to są również i pomiędzy ptakami. Nawet walka, na której gałązce siedzieć, <laughs> czy która gałązka jest lepsza, to jedna drugiego wyrzuca. A to jest parka, samiec i samiczka. Sobie tutaj chyba mi się wydaje, że samiec się do niej trochę tam przymilał, no ale ona była zajęta jedzeniem. Jak widzicie, znalazła sobie szyszkę od eukaliptusa. To jest drzewo eukaliptusowe, które dla mnie jest tak przepiękne. Ono ma szaro-srebrzyste listki, bardzo rzadkie. To jest potężne drzewo i dla mnie, ja codziennie na nie patrzę, ponieważ ono rośnie u nas w ogrodzie i codziennie przez tyle lat, co mieszkam tutaj, to mnie ono zawsze bardzo zachwyca. Mam nadzieję, że głos już w tym filmie jest lepszy. Postarałam się naprawić to, co mi zwróciliście uwagę z głosem. Tak, to był miły poranek niedzielny. Życzę Wam również miłego dnia. Jest piękna pogoda, jest po prostu cudownie. To ciao, dziękuję za wysłuchanie. Miłego dnia i uśmiechu. Ja jestem Hania i do usłyszenia.
Bye bye!
Bye, bye.